Nasza wizyta studyjna jest podsumowaniem dwuletniego projektu, którego celem było uzyskanie pięciu punktów na egzaminie państwowym I E L T S, który uprawnia do nauczania języka obcego w klasach jeden trzy, zerówkach i przedszkolach również.
Dzisiaj jesteśmy w Londynie, warto powiedzieć o komponencie ponadnarodowym. Jest to dodatkowy element projektu Profesjonalny Nauczyciel, który realizujemy od dwóch lat. Jest to sposób na pogłębienie nie tyle znajomości języka angielskiego, co zapoznanie się z metodami nowatorskimi.
Pogodzić obowiązki nauczyciela, rodzica w domu nie było nam łatwo, bo zajęć było dosyć dużo. No ale myślę, że korzyści są niewymierne i warto było poświęcić tyle trudu, żeby właśnie przede wszystkim nawet właśnie, żeby być tutaj jako, jako podsumowanie tego projektu.
To, że jesteśmy w Unii Europejskiej, to jakby nas obliguje do poszerzania swoich wiadomości, do wymiany doświadczeń, ale przede wszystkim myślę, że język angielski jest też przydatny nam w życiu codziennym. Myślę, że teraz, jeżeli chodzi o media, mass media, różnego rodzaju styczność ludzi z internetem, z mediami, z różnymi placówkami, no myślę, że on jest, język angielski jest wszechobecny.
Celem wizyty studyjnej naszych nauczycieli jest poznanie metod nauczania języków obcych w szkołach brytyjskich i to też będziemy czynić w dniach kolejnych. Przez trzy dni będziemy odwiedzać szkoły publiczne i przyglądać się metodom pracy w szkołach brytyjskich.
Jak się okazuje, metoda Global Approach nie jest stosowana w nauczaniu w placówkach oświatowych, edukacyjnych w Polsce. Jest to nowa metoda również w Wielkiej Brytanii. Od jutra będziemy ją poznawać, będą specjalistyczne warsztaty, w których uczestniczki będą pracowały, będą poznawały te metody.
Projekt był na tyle fantastyczny, że obejmował swoją, swoim takim szerokim obszarem to, że możemy wymienić doświadczenia, jeżeli chodzi o wymianę zagraniczną, czyli przyjazd tutaj do Londynu.
Bardzo się cieszę, że od samego rana, od przylotu do Wielkiej Brytanii, dzisiaj jesteśmy w Londynie, zwiedziliśmy Tower City, za chwilę wejdziemy do National Museum.
Ja nie spodziewałam się, że jest tak pięknie i nie wiedziałam, że, że właśnie znajdziemy się w tym miejscu. Ja jestem zauroczona tym właśnie, że tu jesteśmy w Londynie i że, że już tyle zobaczyliśmy, że tyle mamy wrażeń, przeżyć. No i jesteśmy taką grupą Fajnie, fajną, właśnie zżytą ze sobą. No i jesteśmy bardzo zadowoleni.
Projekt jest projektem regionalnym realizowanym na terenie całego województwa podlaskiego i tam chcemy przenieść te dobre praktyki, to co jest najlepsze. Tak jak swojego czasu powiedział profesor Balcerowicz, my musimy iść na skróty, żeby dogonić Europę.
W zasadzie dotykamy kultury brytyjskiej z zapartym tchem i, i to, co teraz przeżywamy, wpływa mega fantastycznie na, na, na przyswajanie też języka angielskiego, który nam służy tutaj głównie do komunikacji, bo bez niego jesteśmy, nie jesteśmy w stanie się komunikować, tak?
Nasze uczestniczki, czyli nauczycielki szkół i przedszkoli podlaskiego województwa, cały czas karmią się językiem angielskim. Celem tej naszej wizyty jest dotarcie do miejscowości Bath koło Bristolu. Będziemy się w godzinach wieczornych tam wybierać. Natomiast wykorzystujemy, żeby najciekawsze miejsca Londynu zobaczyć i ten język, i ten język angielski, który cały czas przewija się w rozmowach między naszymi wykładowcami, moderatorką tego projektu oraz również przewodnikiem, który cały czas, tak jak wspomniałem, rozmawia po angielsku z naszymi uczestniczkami.
Od jutra zaczynamy szkolenia to nowatorską metodą Global Approach, dzięki której poznamy nowe, świeże spojrzenie na nauczanie języków obcych, również nauczanie dzieci. To nam się przyda do pracy naszej w, w szkołach. W międzyczasie będziemy właśnie jeszcze odwiedzać szkoły publiczne, przyglądać się metodom nauczania w Wielkiej Brytanii.
Jaką mamy korzyść? No przede wszystkim no, to, że umiemy już właśnie poznałyśmy język. No i, i myślę, że to, że też, że w każdym wieku warto się uczyć.
Naukę nigdy nie jest za późno.
Na naukę nigdy nie jest za późno. Poza tym no, człowiek integruje się z innymi ludźmi, dowiaduje się różnych ciekawych rzeczy. No a ten wyjazd, no to już jest w ogóle puenta wszystkiego, czego mogło, mogło nam się przydarzyć po prostu.
Uczestnicy projektu Profesjonalny Nauczyciel pozdrawiają łomżyniaków i mieszkańców regionu podlaskiego.
On the left, what, what animal is that? Can, lion, and on the right? A unicorn. Lion and the unicorn.